Dziś gościem serwisu eRawa.pl jest burmistrz miasta Rawa Mazowiecka Piotr Irla. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie burmistrzu, mamy wiosnę, a czy wiosną w Rawie wszystko kwitnie i się rozwija? Porozmawiajmy o inwestycjach. Co dzieje się w Rawie Mazowieckiej?
No to tak jak widać, jak wyglądamy za okno, to wszystko kwitnie, rozwija się i zaczyna być zielono. A my oczywiście, tak jak to, nawet inwestycje zaczynamy, można powiedzieć, cały rok prowadzimy inwestycje, bo przecież rozpoczęliśmy w ubiegłym roku bieżnię na Stadionie Miejskim i to realizujemy. Przygotowujemy również tam przebudowę tego obiektu socjalnego dla sportowców. To jest co jest realizowane. W ubiegłym roku robiliśmy również, remontowaliśmy, przebudowaliśmy na potrzeby świetlicy środowiskowej pierwsze piętro domu parafialnego Kościoła Ewangelickiego. To zostało też oddane do użytku i już młodzież szkolna ze szkoły podstawowej nr 2 może korzystać z nowych lokali. Wyszło to całkiem fajnie. Młodzież jest zadowolona, świetlica środowiskowa funkcjonuje, ale i robimy zadania na drogach. Kto przejeżdża w kierunku Żylechlinka, to ulica Księże Domki, to jest, wprawdzie to jest droga powiatowa, ale na podstawie porozumienia między Zarządem Powiatu Rawskiego a burmistrzem Rawy Mazowieckiej burmistrz zarządza drogami powiatowymi. Taki wniosek złożyłem o dofinansowanie. Otrzymaliśmy dofinansowanie i realizujemy tę drogę na odcinku, który leży w granicach miasta. Pozostało jeszcze tam około 200-300 metrów bieżących drogi do remontu, ale to już jest poza granicami miasta. Starosta zapowiada, że to zrealizuje.
Mhm.
Dostaliśmy również środki finansowe, bo taki wniosek złożyliśmy na dokończenie ulicy Słowackiego, czyli ten odcinek od wyniesionego przejścia dla pieszych do ulicy Fawornej i krótki fragmencik, ale bardzo, bardzo istotny, zniszczony ulicy Skierniewickiej, od skrzyżowania z ulicą Jeżowską do stacji paliw. To też będzie jeszcze w tym roku zrealizowane i na to otrzymaliśmy środki finansowe. W ubiegłym tygodniu podpisywałem umowę o dofinansowanie.
Dużo jeszcze zostanie takich ulic w Rawie Mazowieckiej, które wymagają naprawy?
Jest wiele potrzeb. Coraz więcej mamy wyremontowanych ulic, fajnie utrzymanych. Dbamy o to. Natomiast cała lista jest zadań na osiedlu Pisarze przecież, tam mamy jeszcze gruntówki, mamy zniszczone uliczki, chociażby mam na myśli taki łącznik między ulicą Płoną a Zwoliskiem, który tam Około pół kilometra trzeba to naprawić. Na moim osiedlu, na osiedlu Jeżowska, przecież Willowa jest jeszcze niedokończona. Więc tutaj przygotowujemy się, mamy dokumentację na pewne zadania. Wspomnę o ulicy Reymonta z sygnalizacją świetlną na skrzyżowaniu Targowa Reymonta i Konstytucji 3 Maja. Więc tych potrzeb jest jeszcze wiele, ale sukcesywnie, konsekwentnie będziemy wykonywać dokumentację, będziemy składać wnioski o dofinansowanie i będziemy realizować te inwestycje.
Wspomniał Pan o tym skrzyżowaniu ze światłami przy ulicy Reymonta. Kiedy możemy spodziewać się tej inwestycji? Bo ona jest chyba wyczekiwana przez mieszkańców.
Ta wyczekiwana jest przez mieszkańców, wyczekiwana jest również przeze mnie i radnych również, bo takie pytania ciągle radni również mi zadają. Mamy dokumentację projektową. Jak będą ogłaszane konkursy, będziemy składać. Więc nie chcę w tym momencie deklarować, że to będzie za pół roku, za rok czy za 2 lata. Natomiast będziemy składać wnioski o dofinansowanie, bo taką zasadę przyjąłem, że realizujemy te inwestycje, na które dostajemy dofinansowanie zewnętrzne, ponieważ jednak budżet miasta jest ograniczony i tylko w wyjątkowych przypadkach wykonujemy remonty ze środków własnych w 100%.
Mhm. Nie samymi inwestycjami miasto żyje. Ostatnio Urząd Miasta, oczywiście pan burmistrz jako przedstawiciel tutaj, podpisywał umowy z organizacjami pozarządowymi. Dużo jest takich stowarzyszeń, które korzystają?
Oczywiście jest dużo w naszym mieście stowarzyszeń, organizacji pozarządowych. Te organizacje w różnych dziedzinach funkcjonują, w różnych polach funkcjonują, pomagają społeczeństwu. Przede wszystkim najwięcej jest klubów sportowych. Klubów sportowych, później organizacje pozarządowe wspierające zdrowie czy osoby niepełnosprawne, ale i te organizacje, które krzewią kulturę, bardziej rozrywkowe. Więc takie konkursy ogłaszamy sukcesywnie, składane te organizacje składają wnioski o dofinansowanie i te wnioski, tak jak co roku, tym organizacjom w różnych wysokościach, w zależności od możliwości finansowych miasta i od potrzeb organizacji, chociaż te potrzeby są zawsze nieograniczone, Ale to raczej powiem w zależności od możliwości finansowej miasta, są przekazywane, bo te organizacje naprawdę dobrą robotę robią, a szczególnie te organizacje, które wspierają osoby z niepełnosprawnością, te, które wspierają osoby chore, ale przecież też kluby sportowe, nie zapominajmy o tym, czy nawet WOPR, który dba latem o bezpieczeństwo nad naszym zalewem. Więc nie wymieniając, bo to jest długa lista tych organizacji, ale naprawdę robią dobrą robotę.
Czyli trzeba ich wspomagać, aby mieszkańcy czuli się zaopiekowani pod każdym względem.
I bezpieczni, tak.
Mhm. A co z wydarzeniami kulturalnymi? Co przed nami niebawem w Rawie Mazowieckiej?
Przed nami. A przed nami oczywiście ostatni weekend maja to Dni Rawy, ale oprócz tej sztandarowej imprezy, która corocznie występuje, no to cały wachlarz różnych imprez kulturalnych. Tutaj też nie będę się rozwodził, nie będę przedstawiał tych imprez. Zapraszam wszystkich chętnych do odwiedzenia czy obserwowania strony internetowej naszego miasta, odwiedzania również Miejskiego Domu Kultury, strony internetowej. Tam wszystkie te wydarzenia na bieżąco są przedstawiane, informacje tam są zamieszczane.
Najbliższa impreza, Radosne Święto. Na to szczególnie zapraszamy.
Tak, najbliższa impreza Radosne Święto, 3 maja, więc tutaj organizatorem tego święta są samorządowcy ziemi rawskiej, a konkretnie powiem wszystkie samorządy gminne z powiatu rawskiego plus gmina Głuchów oraz powiat rawski. I wspólnie organizujemy to z Uniwersytetem Trzeciego Wieku. Wydaje mi się, że impreza będzie dość atrakcyjna, więc zapraszam wszystkich Państwa, którzy chwilę czasu znajdą 3 maja na plac Piłsudskiego pod ratuszem. O godzinie 10 zaczynamy mszą świętą, a później te uroczystości bardziej oficjalne i mniej oficjalne na scenie. Na pewno się będzie działo.
Pięknie dziękuję za rozmowę i do zobaczenia na Placu Piłsudskiego 3 maja.
Dziękuję, do zobaczenia 3 maja na placu Piłsudskiego.